Początek naszej wyprawy zaczyna się w miejscowości Piła, kawałek za Końskimi w stronę Stąporkowa. Fajny zbiornik wodny. Nadleśnictwo Barycz, to jest punkt startowy. Ruszamy. Spakowane trajki. Zabieramy ze sobą wersję Hunter z trzema bateriami po 25 Ah, więc nie martwimy się w ogóle o to, że może zabraknąć nam prądu. Drugą maszyną to jest nasz słynny Fat Trike, w którym testujemy bardzo ciekawe rozwiązanie, czyli Smart BMS. To nam umożliwia zarządzanie baterią z pozycji smartfona, ustawieniami i nasza wyprawa ma na celu przetestowanie tej baterii i systemu, który został wprowadzony. Już zrobiliśmy kilkadziesiąt kilometrów testu, ale dziś będziemy mieli konkretną wyprawę i przy okazji spędzimy fajny czas.
Wanna get the best of me.
Więc ruszamy.
Got you smiling, that's for sure. Funny how you had the best of love. I don't know if I make it home. I don't know, not like I care. All I know, sound of this go. Only know I want the best of us. So I dance the night away when nobody's awake. I'll be the last to stay. And I dance the night away, no matter what they
Pierwszy przystanek naszej dzisiejszej podróży jest pod największym grzejnikiem na świecie podobno. <laughs> Nawet mają kawiarenkę pod grzejnikiem. I mają małe grzejniki. Już wiemy, skąd się bierze globalne ocieplenie. <laughs> W Stąporkowie postawili grzejniki w parku i stąd mamy globalne ocieplenie. Ogólnie całkiem fajna sprawa. Najlepsze w tym wszystkim jest to, że to jest odlew.
dance the night away, no matter what they say. 2 a.m.
Jak oceniasz pracę na 360 póki co?
Jest bardzo wygodnie, jest mała, więc łatwo się wyciąga, szybko startuje. No, bardzo praktyczny sprzęt. Mam nadzieję, że dzisiaj trochę więcej będziemy mogli nią pochwycać. Zobaczymy, jak długo ładuje się bateria, albo jak szybko zużywa się bateria i jak szybko ładuje się nasza karta.
Lost your friends. Pretend I don't know how this night will end. I feel your heartbeat. The DJ plays. Oops, I did it again. I don't know if I make it home. I don't know, not like I care. All I know, sound of this go. Only know I want the best of us. So I
Wyruszyłem z Odrowążu z Rafałem i teraz śmigamy fajnym, długim zjazdem. Skarżysko-Kamienna 13 km, a my kierujemy się na ślady dinozaurów. Cofamy się kilka milionów lat wstecz. I ciekawy punkt, na który zwróciłem uwagę, przez te miliony lat ukształtowanie nie zmieniło się znacznie, ponieważ skała, którą będziemy obserwować przynajmniej ze zdjęć, wygląda na to, że nie była wyciągana gdzieś spod warstw ziemi. Zobaczymy na miejscu.
The night away. That's the night away. No matter what they say.
No i pierwsze kilometry za nami, wbijamy się w rezerwat Gagaty Sołtykowskie. Ślady dinozaurów skierowały nas w to miejsce. Chcemy to zobaczyć. Mamy jeszcze 2 kilometry do tego punktu. Jesteśmy niedaleko Skarżyska Kamiennego. Światło daje wreszcie troszeczkę ostrości.
A o czym należy pamiętać, wsiadając z trajki?
Wsiadając z trajki pamiętamy o tym, żeby zaciągnąć hamulec ręczny, bo moja wylądowała właśnie o tu, o tu. Czekajcie. O, w rowie. Zostawiłem ją na delikatnym zjeździe. Tutaj, bez zablokowania hamulca. Popędziłem szybko, żeby wam pokazać znak. I trajeczka wylądowała tutaj.
Na całe szczęście daleko nie pojechała. <laughs>
Tak jak Rafał zwrócił przed chwilą uwagę, całe szczęście trajka daleko nie pojechała, ale co by było, gdyby zostawiona została na przykład w miejscu jakiś kilometr w dół. Sam rower jest zaprojektowany w ten sposób, że ma wyprzedzenie osi, czyli w momencie jakiejś nierówności rower ustawia się cały czas do prostej. Czyli kiedy puścimy kierownicę, rower cały czas dąży do tego, żeby iść prosto, więc jeżeli pozostawimy go w górach na jakimś zboczu, to istnieje duże prawdopodobieństwo, że on będzie chciał jechać do tego momentu, aż rozpędzi się nieprawdopodobnych prędkości i może narobić ogromnych problemów, szkód. Więc zaciągajcie ręczny.
That's the night away. That's the night away. That's the night away. That's the night away. No matter what they say. That's the night away. When nobody's awake, I'll be the last to stay.
No to tak, dojechaliśmy do naszego drugiego punktu wycieczki, do tropów dinozaurów. Podobno jedynych w Europie zachowanych w tak dobrym stanie. Całkiem fajne. Co my w ogóle mamy tu odbite?
Mamy zauropody, czyli te wielkie dinozaury z szyją i długim ogonem. Ogromne, największe chyba, przynajmniej z takiej wiedzy mojej. Drugie to są drapieżnego Alazoroida. Trudna nazwa, ale najbardziej efektywne odbicie śladów właśnie z tego mniejszego dinozaura, który wizualnie wyglądał jak ptak, zbliżony jak raptor, ale był futrowaty, więc Ciekawa. Nie, coś tam.
<laughs> W każdym razie ciekawe miejsce. Też to, jak zachowana jest tutaj roślinność, że tak naprawdę jest roślinność same karłowata. Wszystkie takie drobne krzaczki, drobne roślinki. I no mamy praktycznie odsłoniętą skałę gołą. I ta skała też sprawia takie wrażenie nietutejszej. Jakby tak wygląda po prostu inaczej niż każdy inny kamień, jaki się normalnie mija. Ma taki swój klimacik, całkiem przyjemne miejsce. Fajne jest to, że to jest zadaszone tutaj. Aczkolwiek chyba na dzień dzisiejszy bardziej by mi się podobało, jakby była taka płyta szklana rzucona duża, że mógłbym sobie stanąć bezpośrednio nad tym śladem. To by wyglądało jeszcze fajniej, bo no można byłoby się bliżej temu przyjrzeć wszystkiemu. Ale i tak nie ma co narzekać, no bo bez przesady, nie? Znaleźliśmy też kawałek prehistorycznej blachy. Blacha dinozaurów.
No matter what they say. That's the night away. That's the night away. That's the night away. That's the night away. No matter what they say. Dance with me.
Szybka pauza, żebyśmy mogli Wam pokazać bardzo ciekawą rzecz. Właśnie za chwilkę wjeżdżamy do Suchedniowskiego Oblęgorskiego Parku Krajobrazowego. Pojawiają się znaki. Standardowo informacja, że jest zakaz wjazdu, droga leśna i oczywiście nie dotyczy rowerów, więc naszymi bajkami z ograniczeniem mocy możemy swobodnie wbijać do lasu.
Politics and politicians, drunken cops on television, Holy Ghost without a vision, talk show hosts and superstition.
Teraz już nawet wież widokowych się nie buduje, tylko są wirtualne. <laughs> Wieże widokowe są w sieci. <laughs> Zobacz.
Wiecie, w czym jest problem? Ogólnie jesteśmy w miejscu, gdzie jest wirtualna wieża widokowa, ale nie ma zasięgu. <laughs>
<laughs> Także należy zrobić sobie zdjęcie tego i obejrzeć, jak już będziecie w domu.
W domu.
<laughs> Wtedy możecie popodziwiać, jakie widoki mieliście w miejscu, w którym byliście.
Okej. <laughs>
A ogólnie dotarliśmy właśnie do piekielnej bramy. Ogólnie cały region świętokrzyski jest usłany tego typu miejscami. Poprzednim razem byliśmy w Diablej Jaskini, czy coś takiego?
Nie wiem, chyba wrota do piekieł.
Jakoś tak.
Mnóstwo jest.
Nie, jakoś inaczej się nazywa. W każdym razie też takie piekielne. No.
Ale mnóstwo jest tematyki piekielnej, diabelnej, są wiedźmy, są diable góry na przykład. Jest mnóstwo takich punktów, gdzie tematyka się przewiązuje właśnie, przeplata.
Tak.
Na przykład piekielny szlak, którym dzisiaj jedziemy.
Dokładnie.
Kolejny element.
Także...
Jastrzębia Altana, 2 km. Może jednak jest ta altana, będziemy szukać.
Tak. <laughs> Także Świętokrzyskie lubi swoje diabły.
Praying for a new behavior. I wanna have you as my savior. I need just a little sunshine. I need a little time to make you
I teraz takie szybkie zestawienie. Właśnie podjechaliśmy, zrobiliśmy kilka podjazdów piaszczystych, kamienistych, były wzloty i zjazdy. Ja mam temperaturę 117 stopni w tym momencie na wyświetlaczu, a u Rafała w wersji Fat Trike jest 109. Z już doświadczenia wiemy, że dużo szybciej spada temperatura silnika w naszych mocniejszych konstrukcjach, ale z naturalnego względu, że jest po prostu gabarytowo większy.
I can do all of your tricks.
Podczas wypraw zdarzają się sytuacje nieoczekiwane. Piekielny szlak w jednym ze swoich punktów ma po prostu głęboki rów do pokonania. Czasem warto mieć ze sobą piłkę, sikierkę podczas takich długich przejazdów, ponieważ powalone drzewo nie stanowi wtedy jakiegoś większego problemu. Jeżeli naprawdę chcemy tą konkretnym szlakiem dotrzeć, bo jak nie, to zawsze jest alternatywa i na przykład w lasach możecie w naszym kraju spotkać mnóstwo takich długich, przełajowych, pięknych dróg przygotowanych przez nadleśnictwa. I jazda takimi szlakami jest niezwykle przyjemna.
Feeling like a roller coaster. Come and take a ride with me. Up so high to go down faster. Join me for a Cup of tea. Remember those lows when you got me high? Both feet on the ground, then we touched the sky. I need just a little sunshine.
Jesus goodness. Nie mamy pojęcia, co to jest, ale jest ogromne. Mauzoleum Michniów. Bardzo ciekawy obiekt. Co to za obiekt? Ale wielki budynek. Żelbet połączony z palonym drewnem. Bardzo ładne estetyczne połączenie. Godzina otwarcia muzeum. Punkt informacyjny. Niesamowite. Muzeum, z tego co się zdążyłem zorientować, prezentuje historię wsi polskiej i przejść zaborów, zniewoleń, jakie były w tym regionie. Z tego co się orientuję, to Kielecczyzna przechodziła z czasem z rąk Sowietów, później Niemców. Została odbijana, więc dużo się działo. A na pewno tutaj można szczegółowo poznać historię. W niesamowitym klimacie zbudowanym muzeum w surowym stanie.
Po drodze trafiliśmy na bardzo ciekawy budynek. Taką nowoczesną stodołę, która okazała się mauzoleum wsi Michów, czy jakoś tak.
Tak. Mauzoleum upamiętnia historię polskiej wsi w regionie Kielecczyzny oraz wschodniej części Polski, konfliktów, wojen i trudów, z jakimi zmagali się ludzie mieszkający na wsiach. Bardzo ciekawie prezentuje się to wszystko w tym budynku. Beton połączony z palonym drewnem, odczuć zapach tego palonego drewna. Bardzo fajnie zaprezentowane to wszystko.
Tak, cała masa tablic opisujących te zdarzenia, dużo zdjęć, których niektórych może nie będziemy pokazywać, a obrazujących to, tak, tragedię, to co oprawcy dokonywali na swoich ofiarach.
Tragedia.
Nieprzyjemne obrazki, naprawdę. Sam fakt, że no, takie rzeczy miały miejsce, to wiadomo, nie jest to nic miłego, aczkolwiek takie rzeczy zapisały się na kartach naszej historii jednak.
Należy o nich pamiętać.
Dokładnie. Sam budynek robi przepotężne wrażenie, tym bardziej, że pojawia się w krajobrazie tak dosłownie znikąd.
Bardzo ciekawie.
Tak.
Ruszamy zwiedzać dalej.
Myślę, że jeśli akurat będziecie gdzieś w okolicy, to warto się zatrzymać. Tym bardziej, że całkiem możliwe, że zwróci waszą uwagę, tak jak i naszą. Bo ciężko, ciężko go nie zauważyć bardzo.
Tak. Aktualnie otrzymaliśmy dwa darmowe pamiątkowe bilety. Więc jeżeli ktoś nawet ma problem z finansami, to bez problemu może tutaj odwiedzić to miejsce za darmo.
Także polecamy. Historię warto znać, by nie musiała się powtarzać.
I can do all of your tricks. I can get you all your kicks. Just a little sunshine. Need a little time to make you mine. I can get you all your fix. I can give you all your kicks. Just a little sunshine. Need a little time to make you mine. I can do all of your tricks. I can get you all your kicks.
Świętej Katarzyny dotarliśmy na taras widokowy. Przepiękny widok. Rozchodzi się krajobraz w stronę północnej części Kielc. Wracamy teraz na Świętą Katarzynę i już na koniec dnia, zanim złapie nas zachód słońca, chcemy dotrzeć do, może się uda, dąbu Bartek. Z tego punktu mamy 24 km i godzinę i półtorej godziny drogi, więc zobaczymy, jak to będzie. Wracamy. Super chwila. Ja się zorientowałem w trasie.
Sorry!
<laughs>
Sorry!
Dzięki.
Chyba tego miejsca nie uda się uchwycić w pełnej okazałości, ponieważ dojechaliśmy do tego punktu już nocą i musicie uwierzyć mi na słowo, że przed wami jest dąb Bartek. Nie wiem, jak na kamerze to widać, bo dopiero testujemy ją pierwszy raz. Zrobiliśmy 100 km, 5 godzin jazdy, cały dzień w sumie podróżowania z odwiedzaniem różnych punktów. I fajnie, zakończamy dzień wspaniałą wyprawą, ciekawą podróżą, nowymi przemyśleniami. O, na przykład jednym z elementów tych przemyśleń jest wypożyczalnia, którą planujemy zrobić, więc jeżeli jesteś zainteresowany bądź zainteresowana taką formą wypoczynku i relaksu, żeby odwiedzić nas, wypożyczyć rower, dajcie znać. W komentarzach będzie nam miło pozyskać jakieś informacji od Was, czy to ma sens.
Dokładnie. Zdecydowanie śledźcie nasze tam profile. Postaramy się wam dać informacje, jak już będziemy wiedzieli co i jak. A co do samej wycieczki, to zdecydowanie jedna z fajniejszych wycieczek.
Tak, to wspaniały dzień.
<laughs> Najbardziej urozmaicona, jeśli chodzi o i atrakcje, i o trasę, jaką się poruszaliśmy tak naprawdę. Spoko.
Mnóstwo wrażeń. Tak, rowery myślę, że tak 50 na 50. Pojeździliśmy i trasami, lasami, kamieniami, zjazdy i zjazdy. Było dużo nierówności, ale też dużo szosowych, szybkich przejazdów.
Tak.
Super, super.
Sporo też asfaltowych, takich zwykłych, normalnych ulic.
No i co?
Zdecydowanie, jeśli nie jesteście z regionu, to polecamy Świętokrzyskie, Kielecczyzna, bo jest tu sporo. Centrum Polski jest to naprawdę sporo takich szlaków, gdzie można sobie poszaleć, gdzie można sobie pojeździć. Jest to zdecydowanie urozmaicony region turystyczny.
Tak. Więc do zobaczyska na następnej wyprawie.
Dokładnie.
Cześć.